Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. Ja jestem Rikowy i witam was znowu na kanale GameCodes. Eee, w dzisiejszej, w dzisiejszym let's playu zagram sobie w Rayman e, Legends. E, taką nową pozycję e, ze studia Ubisoftu. E, ja tutaj sobie przeszedłem, znaczy się próbowałem tylko rozpoznać się, zapoznać się z silnikiem, ale nie dokończyłem pierwszej misji, e, więc to myślę zostawimy dla nas. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda w tym momencie. E, menu, no fajnie, że zrobiłem. Ale wyjdę, chcę, chcę wam po prostu pokazać, jak wygląda menu wyboru y, po tych, tych całych misji, nie? Zobaczcie. Y, tutaj musicie zdrapać jakieś y, szczęśliwy los, by wygrać pierwsze stworzenie. Wow. Zbieramy obrazy. Challenge, wyzwania, galeria bohaterów. Małaki w tarapatach. To są chyba już fabuły misje, nie? Tak, odtąd są misje fabularne i wejdźmy sobie tutaj do pierwszego z tego, z którego ja wyszedłem. I tutaj jest dawno, dawno temu. No i rozpocznijmy tą misję. Na ekran ładowania. Bardzo zawsze, zawsze mi się podobały te ekrany ładowania. Dobra. <laughs> Odgłosy, no nie, no gra jest kozacka. Przyjemna, aż takie, wiecie, no młodzieńcze lata wracają, nie? To takie... Naprawdę, taka gra dla wszystkich w miarę. Oj, przepraszam za te dźwięki dziwne tutaj teraz w tle. No, wychodź, kurczę! Kolorowe jakieś coś. Juhu! Nie, zajebista gierka. O, mamy coś do wejścia? Zobaczmy, co tam mamy, co tam się nam schowało. O! Bonusy, heheszki. Bonus, bonusy, bonusy! Eju, bonusy! Dzięki, dzięki ziomek. Dzięki przyjacielu, dzięki. Lecimy dalej. Generalnie gra... <laughs> Co tu więcej mówić? Rayman no to jest klasyk. Ale najnowsza część, najnowsza odsłona tej produkcji e, naprawdę no powala. <laughs> Jest tak zajebista, że no aż wstyd tej pozycji nie mieć. <laughs> Wow! Ej, tam coś jest, patrzcie. <laughs> Ja pierniczę, nie no, ta gra powala, no. Jest naprawdę śmieszna. Gorąco polecam wszystkim tym, e, którzy czują się staro i chcieliby się na chwilę odmłodzić. To jak najbardziej Rayman da wam możliwości do tego. Właśnie patrzcie, troszkę zlamiłem, prawie, prawie, prawie dałem do ciała. Ah, dobra, lecimy dalej. Mamy tutaj teraz takiego zielonego pomocnika latającego.
Czekajcie, to ja mam teraz te chyba te duchy przeskoczyć. Dobra, przeskoczyłem duchy. Użyj... Aha, to teraz zielony po, po, pomocnik nam pomagać będzie tutaj. Okej. Ja, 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 bierzemy! Te dźwięki mi się kojarzą z minionkami. Ups! <laughs> Widzieliście jaki zes? A Rayman jak zwykle pływa. Jaj. Ups. Pyk. I w Shibidi Dance przesunął platformę. Dobra. Oj, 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 oj. Niedobre coś mnie zbiło. Niedobry pan duch. Dobra, wyciągnijmy to z tego dziwnego czegoś. Aha, teraz obracamy sobie tutaj. E, zobaczcie, taką, takim, o kurwa. Czekajcie. Wow, o Jezu! Dobra, nie wzięliście tego? <laughs> Ja pierdzielę. Ta gra powala. Czekajcie, bo telefon mi spadł. I troszkę trzeba było teraz... E, e, what the fuck. O. A całkiem niedawno premiera miała, premierę były, premiera była tej gry. Więc warto, myślę, jednak zainwestować te parę groszy. Wow! Czyli tutaj jedno... Dobra, już wiem, e, o co tu chodzi. O, nie, bo teraz spadnę na to. I teraz się puszczamy. Fajnie. Nie, nie, nie. Ło. A! Jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz, ja chcę jeszcze raz. Chcę uwolnić tego pana. Chcę uwolnić Muminka. Czy jak mu tam... No, w dół hiopsia. Ło! Okej. Dobra. Mamy. Uwolniliśmy Muminka. Mamy Muminka. Kolejny Muminek do kolekcji. A my polecimy dalej. Dobrze. Znowu to coś zielone trzeba wyciągnąć. Cyk. E, a tu oho. Ale czekajcie, czekajcie, tam jest jakaś moneta fajna. A Rikowy lubi monetki, więc... O! Widzicie? Tak się opłaca wziąć tą monetkę.
Okej. O, o, dobra. Wydostał się stamtąd. Rayman. Naprawdę powiem wam szczerze, że jestem mile zaskoczony. No, grałem sobie ostatnio, ostatnio, jakiś czas temu nawet na streamach w Origins. No ale tu no nie ma co porównywać. Origins yy, według tej części jest naprawdę kiepski. Ale i tak powala swoją indywidualnością oraz no, pomysłami. No gra jest epicka. I to nie jest tylko gra dla, dla dzieci, wbrew pozorom. Eee, więc jak najbardziej możecie w nią grać, czy macie dwadzieścia, czy macie trzydzieści, czy macie dziesięć lat. Naprawdę, tytuł bardzo, bardzo przyjemny, taki przyjazny jest bardzo, bardzo, bardzo i powiem wam szczerze, że na pewno będę dłużej zagrywał się w Raymana. A ja was, kochani, zostawiam sam na sam z pomysłem, czy kupić, czy sobie nie kupić, czy sobie pooglądać, czy sobie nie pooglądać, a na pewno na kanale GameCodes oraz może na moim kanale zobaczycie serię z tej gry. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten pierwszy odcinek. Do zobaczenia w następnych materiałach. Mówił dla was Rikowy, a to był Rayman Origins. Co ja gadam? Rayman Legends. Przepraszam, Rayman Legends. W opisie macie linka, by the way. Bardzo tania produkcja, zapraszam na GameCodes. Pa, pa!